Słuchajcie, te śruby i te rolplaksy są w B and Q po chyba dziewięćdziesiąt pięć czy siedem pensów, tak? A obok, poniżej, widzicie, te dłuższe są po sześć siedemdziesiąt. Ok? Ja tutaj mam stare śruby, kupiłem nowe, żeby, y, rolplaksy są w obu opakowaniach takie same. To, <clears throat> także długość, wszystko jest taka sama. I zobaczcie, jaka różnica. Ja tutaj będę montował zaraz brakiety i używam tych rolplaksów. Tutaj wywierciłem. Były dwie tylko na ścianie, ja będę stosował cztery. I powiem wam tak, u samej góry będę dawał inną śrubę, bo jak tutaj wkręcałem tą dużą na koniec murka, to już się zaczęło podnosić, wiecie? Także to był świeżo murowany, tam że miał tydzień, tak? Nie taki świeży, ale no ten. Także będę próbował wkręcać u góry, żeby wkręcić te śruby. Ok? Żeby się to już nie powtórzyło. No i tyle. Próbujemy dalej. W tym brakiecie wyciąłem taki otwór jeszcze, to zobaczycie później na co. Na razie przy, i tutaj, żeby przykręcić też również z tej strony do ściany. Dobra. Ja tutaj kupiłem sobie taki klucz, mam nasadowy, ale, ale jeszcze mam inny rodzaj. Takie informacje i tyle, no trzeba kuźwa się pobawić w mechanika. Poziom, no poziom jest. Łapie mi tu linię. I tu już jest. Wyłączamy. No, a tu na co to jest? Na sznurek, żebym mógł samemu drzwi założyć. Tak to się robi w Chicago. Tylko jeszcze ktoś mi powie, jak się te ściąga. Hmm. Żeby mnie tu sprężyna nie, nie walnęła. No, muszę trochę rozszyfrować.
Tutaj każdy centymetr jest ważny, żeby coś podłożymy z tej strony. Tak jak się będzie dokręcać, to się będzie kierował w prawo. Spróbujemy i wygram parę centymetrów, żebym nie musiał drzwi obcinać. Może się uda, bo gościu zakombinował i powiedział, że jest osiem foot, czyli dwa czterdzieści, czy tam dwa czterdzieści cztery, a one mają dwa pięćdziesiąt. No nie? No. Czyli zakombinował, a ja teraz jestem na granicy, tak? No, dobra, tnę. Odkręcam, przykręcam, zobacz. Ja teraz widzę, że między szyną a tym jest y, kilka centymetrów. Tak. I jest teraz bardzo bliziutko. A dlaczego? Bo tutaj poluźniłem, I can make this loose and I put the washers from the left side and I screw, skręciłem, tak, i już teraz tnę z drugiej strony. I już obciąłem. A więc tutaj był wycięty wcześniej celowo na samym początku, abyśmy mogli założyć tutaj, podnieść i założyć tak jak tu. Tutaj mogę za brakiet za-, założyć, a z tej strony jest założone tak. No i próbujemy. Wisi. Ok. A jak to na mnie spadnie? O Jezu. Znowu w szpitalu. Ja chyba na tego muszę iść. Na kaskadera idę. Dobra, i co tutaj? No może spaść tylko na nogi, tak? Może wam pokażę, bo tak tylko widzicie z boku, jak to się odbywa. A więc podnoszę znowu, opieram tam ścianę.
Dlatego zostawiłem te dwa centymetry, nie? Na razie idzie dobrze. Ja wiem, że tutaj przy tym świetle, ale to chodzi o to, czy mnie dzisiaj zabije, czy mnie nie zabije. No nie? Czy w szpitalu, czy w domku. Próbujemy. Na razie wisi wszystko. Spróbujemy. Widzieliście? Sznurek spadł. I, i co? Poleci na dół? To jest bardzo niebezpieczna praca i trzeba dobrze kasować. O Jezus Maria. To taka siłownia, nie? W sumie.
Tutaj może kurwa spaść. Ja to sobie może trochę przemyślę, co? Bo tutaj już na końcu to trochę dziwnie. I będzie haczyło, będę musiał z tym odejść. Tu i ten, o kurde. Nie wiadomo, czy to nie pierdyknie, bo tam nie jest y, niczym jeszcze zabezpieczone, tylko leży. Na słowo honoru. Okay, so this is on, but I will need to put something on it, some metal and screw it, that will be safe. To chyba by trzeba było najpierw zrobić. Albo i nie. Mario! Mario! Ma no, dopingujcie mnie! No, Mario! Nie ma drogi odwrotu już. Mogę sobie tylko zerknąć. Jest dobrze? Podpowiedzielibyście coś. Tak, ten plastik najdzie i nie powinno się. Jestem hero, czy nie jestem? Widzicie, że tu nikogo nie ma do pomocy. Co? Super Mario. Tylko Super Mario. Dobra, sprawa jest taka, że się krzywo skręcają i myślałem, że trzeba będzie ciąć, ale odwinąłem trochę i teraz zwinąłem. Może je teraz skręcić tylko po to, żeby y, włączyć silnik, nie? I zobaczyć, jak to działa, nie? O to mi chodzi tylko.
Będzie próba. O, czekaj. Gdzie jest power? Dziwne. Aha, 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 oh my god. I'm so scared. You know what happened? They are done on the manual now here, and I need to just flick the um, red button for the electric. Yeah, horizontal, and now if I move, oh, it's click in, so it's on electric. And if you want to use manual, we need to push it this way. Okay, so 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 now the electric was working.
Yep.
Okay, so let's see what happened now. Okay, let's see what happened. Oh God. Okay. Okay, I'm not gonna do anything. Let's see what happened. Okay, and now, oh, I probably I will need to read the ins instruction instructions or something, because the door shouldn't shouldn't try to go down.